Siema, jestem Kamo... Kurde, muszę zapamiętać mój nick.
Możecie sobie sprawdzić. No nie?
O, konkurs musimy zrobić o Call of Duty. Albo jakiś w ogóle konkurs.
Spoko.
Nie wiem, ale nie.
Poza tym oni sami sobie sprawdzą, kim jest. <laughs> Ale dobre, dobre.
<coughs> To jest druga część najlepszych... Sierż?
Co to za misja?
Turbulencje.
A, no to.
Co ja... Dzięki, zapomniałem, co miałem powiedzieć.
No to co?
Nie wiem, coś ważnego chciałem powiedzieć. A, to druga część najlepszych misji w cod MW3.
Czyli Call of Duty MW3.
No.
Chyba to jest Call of Duty 10 już, no nie?
Nie wiem.
Chyba 10.
8. Black Ops było 7. No, 8.
A myślałem, że 9. No bez kitu.
Też nie wiem, co ja myślałem. Podejdę do drzwi, bo stamtąd będą wychodzili terroryści.
Terroryści?
Tak.
Anty czy terroryści? Kim jesteś?
Agentem Harko. Padnij! Ale to misja jest fajna.
Ale pięknie.
Makarow się na końcu zabija.
Serio?
No.
A kim jesteś? A, jeszcze nic nie pytałem właśnie.
On... Agentem Charkow.
No tak. Ale dziwne imię. Znaczy nazwisko.
Charkow. No, a liczy się to, jak umiesz grać, a nie jak maszynie.
Nazwisko.
Imię i nazwisko. Agent to jego imię.
<laughs> O Jezu, ale pięknie.
Uuu. A, jakbym ja tak chciał w realu latać, a ty?
Nie. To jest zwolnione tempo.
Ale nie! Nie.
Tak?
To jest ciśnienie tak mocne w kabinie.
Jak?
A nie zabijam ich i tak się zaraz zabiją.
Serio?
Patrz.
Ale nawet nic ci nie robią.
Pa. Przetrzymują córkę w ładowni. A, tam to.
Kogo?
Prezydenta.
A, pamiętam, ale i tak ją zabiorą ze sobą.
Nie, potem ją zdobędą dopiero.
A, myślałem, że teraz.
Nie wiem, czy pokazywać misję, która nosi tytuł Ruch Oporu. Chyba.
O co w niej chodzi?
No, pracuję z ruchem oporu.
A, to głupie chyba.
Ona jest fajna?
Nie wiem. Tak sobie. Długa misja to jest.
Ale to lepiej nie.
I łatwo odetchnąć w niej.
No to nie.
No właśnie.
Będzie nudna.
Ja ją ostatnio przechodziłem w pół godziny.
O Jezu, nie chce mi się tyle trzymać.
No.
Wyżej
Spokojnie. Już jest bezpieczna.
zabiją.
Nie będę miał nie, bo będę miał przez to komplikacje międzynarodowe.
Brzydka jesteś.
Haha, ja nie upadłem.
<laughs> Głupi. Haha, ja nie upadłem. Co to było?
Federo. Teraz to będzie piękna, uwielbiam tą grę. A no tak, przecież ja ją mam dopiero od miesiąca.
To dużo. O Jezu!
A, Federo, podaj mi rękę.
Nie, nie podawaj mu ręki, denuj się. Ale to jest lądowanie awaryjne.
Ta. Mocne wylądowanie.
No. Mocno, mocne.
Oh my god.
O Jezu! Co to było?
Odłamek samolotu tamtego. Teraz będziemy chodzili wolniej, dlatego że wszystko nam poszło. A teraz będziemy chodzić wolniej.
Czemu? Opa!
Dostaliśmy silnik.
No co ty? No właśnie ci go powiedziałem.
A z powietrza nie było widać.
Co jest brzydalu?
Musimy odnaleźć prezydenta.
Pewnie jest brzydki. No, on jest brzydki.
Wcale nie.
Tak.
Kurde, nie komentuj. Syr, jak masz się odezwać, to w jakiejś mądrze.
Mi się nie podoba. Dla mnie jest brzydki.
To się każdy jest brzydki.
<laughs> No bo każdy jest brzydki. No prawie każdy.
Ła.
On był w tej drugiej części samolotu?
Kto?
No, prezydent.
On był... No, chciałem go zastrzelić, myślałem, że to zły. Ale nie wiem.
A to będę teraz? No właśnie chyba nie.
Teraz będą drzwi niedługo.
<laughs> Zły!
O, AK.
O, Aka jest fajna. To jest Aka?
No, mocne jest, a nie.
I fajne też.
Dobrze, że tam nie byłem.
Moja ulubiona broń to AK.
A moje to G36T. Nowa ta.
Jeszcze ten.
Nowa broń.
Jeszcze minigun.
Zaraz go rozstrzelają nas na pewno. O, ale szkoda, że minigana nie ma w Call of Duty.
Jest! A nie, nie ma. Ale na tej grze, co masz na telefonie jest. Pamiętasz?
Nie mam. A.
Valiant.
No.
A, ale ta gra jest strasznie dziwna.
Ta?
Nie, Alien.
A więc?
Wiesz, że wystarczy zalogować się na YouTube przez telefon i możesz sobie przesłać?
Co?
No, filmik.
A po co to by się logowało przez pół godziny?
No, pewnie tak.
Ja wolę to wejść normalnie na kompa. PKM!
Ale fajne białe.
To śnieg.
A.
<laughs> Myślałeś?
Myślałem, że to jakaś aura czy coś.
A to co to lata wokół nas?
Nie. To, co było wokół broni. To co wokół nas, to wiem, że to śnieg. Przecież widać. On przecież nie zauważyłeś, że on jeszcze żył?
Nie, on nie żył.
Żył! Założysz się?
Co w heada dostał?
Aha.
O, spadł do tej kabiny albo w ogóle wypadł z tyłu. Wcale nie, a tu był drugi jeszcze.
A ja myślałem, że on nie żył.
Zabiłem dwóch. Za mną był jeszcze jeden. Nie, no teraz się rozglądamy. Dobra?
No, zdecydowanie. Dawaj tego w PKM-ie.
To jest AK jak PKM. I za nami jest.
Nie, nikogo tu nie ma. O, ale pięknie.
W ostatniej chwili.
A, tu są. Patrz.
Ktoś... A, jeszcze tu był. Nie, nie widziałem go.
No bo on dopiero przyszedł. Hello. A w ogóle nie patrzyłem, jak nagrywam i bardzo dobrze mi poszło.
Dobrze?
No.
Dobra.
W ogóle nie, prawie nie.
Myślałem, że on wali z Desert Eagle'a.
Desert Eagle'a, a co to jest?
Taka malutka broń.
A,
O nie. Odsuwam się. To nie jest nasz śmigłowiec. Oni myślą, że to nasz.
<laughs> to sami. Tam jest prezydent. To raczej nasz.
Tak, chciałoby się.
No wiem.
Przecież tu jest prezydent.
To czemu mówi, ktoś powiedział, tam jest prezydent. Tu, teraz to jest koniec misji, tak?
Tak, prawie.
Przecież Makarow cię zabija. Wow, w heada dostałeś?
Nie.
Ale głupi, mógł od razu strzelić w heada.
Jeszcze żyję, bo się rozglądam.
Nie! Ty brzydalu.
Czy wiesz, kim jestem? Tak. Jesteś szalony. <laughs> Jesteś.
Ale mają głupie głosy. Ale on ma głupi ten głos. No nie?
O no, no, no!
Lag.
<laughs> Nie, zacięło się. Od nowa.
To koniec?
No tam, kit. No to koniec. Zacięło się. No to no, do zobaczenia w następnej części. Nar.